Siemanko, jestem Błażej, tworzę obrazy z nici. Jeżeli szukasz kreatywnego zajęcia dla siebie lub swojego dziecka, to trafiłeś w dobre miejsce. Na moim kanale znajdziesz tutoriale, dzięki którym stworzysz swój pierwszy obraz samodzielnie. Jeżeli chcesz, możesz wszystkie elementy skompletować samodzielnie i posłużyć się tutorialem jako instrukcją. Możesz również wpaść na stronę www.stringartpolska.pl i znaleźć tam swój zestaw, dzięki któremu wszystkie elementy będziesz miał w jednym pudełku. A to znacznie uprzyjemni i przyspieszy pracę. Skorzystaj z moich trików, dzięki którym technikę można znacznie przyspieszyć. Mój kanał będzie dla Ciebie pomocny, jeżeli zastanawiasz się, w jaki sposób wykonać poszczególne operacje, jak szlifować deskę, jak ją pobejcować, jakich nici używać, jakich gwoździ i jak je wbijać. Na moim kanale możesz znaleźć również inspiracje na Twoje przyszłe obrazy, na dekorację Twojego domu, jeżeli lubisz rękodzieło, a także na prezent, który chciałbyś wręczyć osobie, którą bardzo cenisz i wiesz, że rękodzieło będzie naprawdę wyjątkowym prezentem. Na mojej stronie znajdziesz również darmowe szablony, dzięki którym będziesz mógł łatwo rozpocząć swoją przygodę. Wpadnij tutaj i pobierz je już teraz. Jeżeli ta propozycja wydaje Ci się atrakcyjna, to będzie mi bardzo miło, jeżeli wciśniesz teraz przycisk subskrybuj, to bardzo pomoże rozwijać się mojej pracowni i dostarczać Ci regularnie coraz to ciekawsze treści.